Jak ktoś chociaż raz był w szpitalu.
Dyrektor szpitala powiatowego, mimo wcześniejszych zapowiedzi, że tego nie zrobi, jednak podpisał kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Co to oznacza dla pacjentów?
Natomiast nie będzie możliwości planowego leczenia w niektórych oddziałach. Mam tutaj na myśli głównie oddział wewnętrzny, oddział dziecięcy, oddział ortopedyczno-urazowy i oddział zakaźny.
Fundusz daje szpitalowi powiatowemu tyle samo pieniędzy, ile siedem lat temu, czyli około czternaście i pół miliona złotych. Potrzeba co najmniej cztery miliony więcej.
Podstawowym kryterium przyznawania kontraktu jest podejście historyczne, a więc jeżeli ktoś miał całkiem niezły kontrakt, to, to dalej go ma takiego. U nas załamanie nastąpiło w dwa tysiące pierwszym roku, gdzie z niewiadomych przyczyn ten kontrakt został zmniejszony o cztery miliony złotych. Dopiero w tym roku, w poprzednim w tym roku powoli dochodzimy do tego poziomu, natomiast w międzyczasie i procedury się, stały się droższe i w ogóle ceny poszły, poszły w górę.
Nowy kontrakt obowiązywać ma przez cztery pierwsze miesiące nowego roku. Dyrektor wyliczył, że przez ten czas będzie mógł przyjąć niemal pół tysiąca pacjentów mniej. Najgorzej jest na ortopedii, ginekologii, chirurgii, oddziale wewnętrznym i na pediatrii.
A jeżeli porównamy na przykład oddział dziecięcy, to są to czasami trzykrotnie, a czasami czterokrotnie mniejsze kwoty na leczenie w przeliczeniu na głowę mieszkańca w powiecie niż w powiatach okolicznych.
Wiadomo na pewno, że co najmniej do połowy stycznia nieczynne będą przyszpitalne przychodnie chirurgiczna i ortopedyczna. Kolejki wydłużą się jeszcze bardziej. N F Z uznał, że kwoty, które szpitalowi są potrzebne, aby przychodnie mogły działać, są dla urzędników nie do przyjęcia. Już drugiego stycznia, aby wznowić pracę przychodni i dostać dla nich pieniądze, dyrektor szpitala jedzie do Narodowego Funduszu Zdrowia na ponowne negocjacje.
Zgłosić się można zawsze, natomiast przyjęcia do szpitala będą tylko w stanie nagłego zagrożenia życia.
Niski kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia oznacza, że nie wystarczy pieniędzy na podwyżki dla lekarzy. pierwszego stycznia zmieniają się przepisy. Medycy tygodniowo pracować będą mogli tylko czterdzieści osiem godzin. Mogą pracować więcej, również w zgodzie z przepisami, ale tylko wtedy, jeśli sami się na to zgodzą i dostaną podwyżki. A na to dyrektorowi potrzeba kilkaset tysięcy złotych więcej miesięcznie. Trwają negocjacje ze związkami zawodowymi medyków. O ich wynikach poinformujemy w najbliższym czasie.